Czemu ludzie noszą te pedalskie słuchawki?
I tak jakoś.
Dokładnie tak samo jak te torebki pedalskie teraz zaczęli nosić, te dresy wszystkie i tak dalej. A to już dawno nosili. Ale ostatnio widziałem właśnie jakiegoś posta na YouTubie ktoś wrzucił z gifem, gdzie jakiś pet jedzie pedał nogą i napluł komuś na auto.
No.
I miał właśnie taką torebeczkę gejowską. Ale mnie kusi, powiem ci, że coraz częściej mnie kusi, żeby tych ludzi rozjeżdżać. Bo oni się wpierdalają ci prosto pod maskę, mimo że nie ma pasów, mają w dupie, nawet ci nie rozejrzą.
Dobra, jeden team leci.
I powiem ci, że już sobie wyrobiłem taki odruch, że jak takich ludzi widzę, to ja zaczynam przyspieszać. Serio,
Dwa teamy polecą na szkołę.
czasami mnie kusi, żeby... No to ja nie dolecę chyba, to możemy lecieć tu. Czasami naprawdę mnie kusi, żeby się nie hamować.
Dolecimy je.
No nie chcę tam lecieć.
Dolecimy, spokojnie.
To leć.
Ale dobra, nie lecimy tam.
Ja się boję.
Lecimy tutaj na dół. Tutaj jeden team.
Tam są teamy dwa.
Z lewej strony to my lecimy tutaj na te domki.
Jakaś snajperka by się przydała, to fajnie można byłoby ich na dystans wyciągnąć od razu. Byliby bez szans. O, to jest w ogóle ruska mapa. Nic tu nie ma.
Dobra, w razie czego już mam granata, więc mogę walnąć granatem.
Ja mam bizona.
Dobra, może być ump. Obojętnie co, ale żebym miał tutaj w razie czego...
O, zajebiście, ty, mam kara.
Ja mam teraz 8.
Dasz mi?
Jak masz kara, no to przyjdź do mnie.
To ja bym ich powyciągał na dystans.
Okej, idę. No wiem.
No, napierdalają się. Teraz mamy idealny moment, żeby uderzyć. Pamiętaj, gdzie dwóch się bije, tam trzeci gwałci. Czy jakoś tak to było, nie?
No jakoś tak.
Są tam na tym wzgórzu cały czas.
Dobra, muszę sobie wywalać trochę rzeczy.
Z dwóch stron się nakurwiają.
Dobra, tu mamy to i to. Ty biegniesz do mnie?
Tak, ja już podchodzę. Dawaj tą lunetkę.
No to czekaj, chodź tutaj na górę. Już ci wysram ją. Trzymaj.
Spasiba. Chcesz magazynek powiększony do AR, do MR?
O, zaraz, zaraz, zaraz. O, druga ósemka.
Świetnie. I drugi... O, Mosin teraz.
Ja sobie wezmę Mosina może, co?
Z tamtej strony byli jacyś. I z drugiej strony, jesteśmy otoczeni.
Bo ósemkę tutaj będę mógł walnąć.
Tam jest autko. Tam są.
Dobra, dobra.
Co, widzi, znaczy tam są, tam strzelają, bo widziałem, jak dym opada. Ktoś tam używa moździerza.
Czekaj, czekaj, się po tej muszę... Mogę sobie wziąć... O, dobra, przeładuję sobie na szybko. Słyszę ich.
Też. Całkiem blisko są, ale... O!
Dostał.
Oznacz.
Ja go ściągnę już całkowicie. No, ale i tak mam zabicie. Dobra, ty masz asystę.
No.
Jednego mniej. Dostał heada.
Kolejny, kolejny.
Gdzie?
Leży.
Oznacz.
Oznaczyłem, leży. Teraz jeszcze na plecach mamy gości. Co tam widzisz?
Nie, strzelałem, wiesz, w razie czego.
O.
Ale to był team tylko jeden. Tak.
Tak, tak, tak. No bo oni tych drugich zabili chyba. Mamy jeszcze team na plecach na pewno.
Dobra, ale byśmy musieli przejść... Jest tam.
Strzelają, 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 są tu, są tu, są tu.
Z prawej strony gdzieś.
Ja się muszę skillować. Jakbyś mógł to oznacz.
No właśnie szukam ich.
To ty tu biegasz?
W środku nie.
Oni są.
A, widzę, widzę, widzę.
Oznacz.
W tym gdzieś miejscu. Mignął mi. Gdzieś w tym domku.
Zabity. Tam jest jeszcze jeden team, oni się tam strzelają.
Masz?
Oznaczyłem. I jeszcze gdzieś jest snajper. O, weszliśmy po prostu w sam środek piekła. Jeszcze z prawej strony coś strzelają. O, jest, że zabiłem.
Ale gdzie był snajper?
Właśnie nie wiem, gdzie jest snajper, to jest najgorsze.
Ale strzelił w ciebie? Dostałeś?
Tak, tak, dostałem, dostałem. Obił mnie. A teraz nie wiem. Oni są rozproszeni wszędzie tutaj gdzieś.
Ja weszłem do środka jakby co?
Spoko. Ja się schyluję. Słyszę, oni zewsząd strzelają. I uważaj na tego snajpera, nie?
No właśnie wiem.
To ty chodzisz?
Tak, ja wchodzę teraz na dach, żeby się rozejrzeć. Ale napierdzielają wszędzie. Fajnie się tak snajpi. Jest niezwykle satysfakcjonujące. Już na dachu.
Jesteś na dole? Dobra.
Co masz kroki?
Były kroki jakieś. A to ty chodzisz, dobra.
Nie widzę nikogo na dole. Tam gdzieś strzelają.
No to wiem właśnie, że tam strzelają.
Ale ciągle nikogo nie widzę. Strasznie głośno.
Może przejdziemy do innego budynku, co?
Mam.
Gdzie? Tam? Chyba gówno widzę.
Też liście mi. Snajper!
Ła!
Chowaj się, chowaj się, chowaj się.
Widzę go. Kurwa, widzę go, jest w domku.
Czemu się nie schowałeś?
No, nie wiedziałem z której strony, ale dobra, już wiem, gdzie on strzela.
No. Przecież zbił to okno. Ach, jak masz upośledzonego teammate'a, to współczuję. Tak to jest z nim grać.
Tam nad tym garażem, co zabiłeś chłopa, co nie?
Jest, widzę, widzę, mam go.
No. Oznacz.
Tam gdzieś. Zgubiłem. Na dole. Jeszcze jego kolega jest tam. Loa mam.
Oła!
Kurwa mać.
Kurwa, też dostałem. No za mało HP miałem.
To się nie możesz
Dobra, jestem tutaj na tym.
Nie możesz się wyleczyć raz a dobrze.
No nie umiałem.
Autystyk. Graj z debilem. Powinienem chyba sobie klasę postaci medyk wybrać, nie?
Oni mogą nas dojeżdżać teraz. Ciągle się tam strzelają, strzelałem do gościa przy kamieniu. Ciekawe, czy chociaż go raz trafiłem. Już nie pamiętam, jak tu się strzela na taki dystans. Czy trzeba wyprzedzać ten pocisk tak jak w BF-ie, czy nie? Kurwa, jest niedaleko. Widziałeś go?
Nie.
Dobra, mam gościa, tam jest.
W domku.
Ta, z okien wychyla. Dobra, ja bym spieprzał do strefy.
Dobra, jak najszybciej.
Fajnie się tak snajpi. Podoba mi się.
Tak, tylko kurwa oni nas wysnajpią i będzie git. <laughs>
Tu się możemy zaszyć. W domkach. A one jeszcze są za strefą. To jeszcze trochę dalej. On może mieć tam auto, bo widziałem, dwa tam były. Bardziej i drugie.
No, tylko teraz czy oni podchodzą tam do nas, czy...
Jeszcze z tamtej strony widziałem ludzi. Jednego mogłem obić, ale na pewno żyją jacyś. Lubię takie mapy, jak jest taki rozpierdziel. Podoba mi się. Zewsząd strzelają, trzeba się pilnować.
No, tutaj to może być, naprawdę.
Jak w BF-ie. O, no wiem, słyszałem.
Ktoś tam jest.
Tam jest góra. Ała! Dostałem nie wiem skąd.
Z pleców.
Kurwa, jeszcze mnie... Z dwóch stron mnie wzięli. Kurwa. Ja już widziałem tą na górce, co nas robił.
Faktycznie z PS-ów.
Z dwóch stron było. Byli.
O, a dobrze było.
No.
Dobra, czy trafiłem coś więcej, czy nie? Zobaczmy. Mi się wydaje, że coś trafiłem jeszcze.
Ja tylko strzeliłem, co nie.
109 damage, tragedia, malutko.